Osoby, które piszą, że waporyzacja na nich nie zadziałała.
Mhm.
Dlaczego? Co mogli zrobić?
No przede wszystkim źle używali w taki sposób, że na przykład albo źle ładowali zioła do komory, tak?
Mhm.
Są sprzęty kondukcyjne, czyli takie, że masz, masz komorę, nie?
Mhm. A, właśnie.
I tutaj jest tak, że jakby tutaj komora oddaje ciepło, więc ono przychodzi do środka. Mhm. Czyli te zioła muszą mieć styczność ze sobą, czyli musisz je mocno ubić, bo jeżeli będą takie, wiesz, szparki będzie luźno wrzucone, no to to ciepło się nie rozejdzie. To automatycznie jakby, wiesz, to nie może działać. Później jest konwekcja, czyli właśnie jest komora i ciepłe powietrze idzie z dołu i te zioła ogrzewa, więc jak ciągniesz, to automatycznie te zioła się podnoszą do góry i to już nie musi być tak zbite, no bo ten opór powietrza je tam trochę, w sensie ten, ten ciąg powietrza trochę je tam, wiesz, wyciąga i przyciska, nie, do tego, do sitka, więc to jest jak najbardziej okej. Więc to jest trochę łatwiejsze, tak, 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 łatwiejsza jest ta konwekcja. Ale trzeba wiedzieć właśnie, jak te zioła ubić, jak się zaciągać. Najczęściej też jest tak, że ludzie są przyzwyczajeni do takich, wiesz, szybkich wdechów, krót, krótkich i tak dalej, a w waporyzacji właśnie jest trochę inaczej.
Mhm.
Też zależy oczywiście jaka grzałka i tak dalej, ale czasami jest tak, że po prostu wolniej i dłużej. Nie? E, idąc dalej, jak masz kondukcję, czyli właśnie tą ściankę, która tam grzeje, jakby w tej komorze, no to znowu jest tak, że jeżeli powiedzmy ściągniesz dużego bucha i temperatura spadnie, no bo grzałka też nie wyrobi i bierzesz drugiego, no to już znowu jakby ta temperatura nie wróci, to znowu nie ma tej chmurki, nie? I tych, wiesz, tych błędów jest sporo. No i znowu, jak macie jakieś problemy z waporyzatorami, to dzwońcie na naszą zieloną infolinię, nie? Bo my też tam oczywiście wam powiemy, co trzeba robić, żeby z tych sprzętów zrobić naprawdę fajną imprezę. Bo to jest to, że w naszej ofercie są tylko sprzęty, które my sami zbadaliśmy, nie? Czyli tam nie ma żadnych bubli. Bo jeżeli jest coś, coś ściągamy i okazuje się, że to jest jednak, to nie jest nasza jakość, którą chcielibyśmy reprezentować, to my to odsyłamy. Nie? Jakby no nie, nie ma opcji, że kiedykolwiek będzie jakiś sprzęt, który, nie wiem, promuje jakiś znany raper na przykład. Nie? No, no sorry, ale nie. Więc, więc nawet jak tam zapłacą worek pieniędzy, no to się na to po prostu nie zgodzimy, no bo mamy dużo świetnych sprzętów i my chcemy, żeby te dobre sprzęty po prostu były nagradzane. Wybierane przez, przez klientów.